Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał na temat modernizacji jednej z najpopularniejszych ulic w Warszawie. Chodzi o znajdującą się na Woli ulicę Grzybowską. Ulica ta przejdzie ogromną zmianę. Obecnie Grzybowska straszy betonozą, a swoją estetyką nie zachęca do spacerów. Jednak przy ulicy Grzybowskiej znajduje się wiele popularnych miejsc, takich jak na przykład Browary Warszawskie. Ulica po modernizacji zyska nowy wymiar. Będzie bardziej zielona i swoim klimatem przyciągać ma spacerowiczów. Jak zmieni się ulica Grzybowska i jakie są terminy prac? O tym więcej w dalszej części materiału. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji kanału. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu inwestmap kropka p l pod tytułem Ulica Grzybowska w Warszawie zostanie rozbudowana i stanie się zielona. Autor artykułu nie podpisał się. Oraz artykuł na portalu urbanity kropka p l pod tytułem Szpecąca dziś ulica w centrum Warszawy przejdzie metamorfozę. Wreszcie rusza przetarg na przebudowę ulicy Grzybowskiej autorstwa pana Bartosza Motorka. Ulica Grzybowska w Warszawie znajduje się na terenie dzielnicy Wola. Jednak jest to już niedaleka okolica centrum stolicy. W pobliżu znajduje się między innymi słynny hotel Hilton, Browary Warszawskie czy Plac Europejski. Przy ulicy Grzybowskiej budowany jest obecnie wieżowiec The Bridge oraz zaplanowana jest budowa apartamentowca Skyreach. Ta ważna ulica wkrótce przejdzie gruntowną przebudowę. Wiele informacji w swoim artykule dostarcza portal urbanity kropka p l. Jak czytamy, ogłoszony został przetarg na wykonawcę przebudowy ulicy Grzybowskiej w centrum Warszawy. Zadaniem inwestycji jest poprawa jej estetyki, bezpieczeństwa w ruchu drogowym i zazielenienie tej ważnej arterii. Stołeczny Zarząd Rozbudowy Miasta rozpisał przetarg dotyczący wyboru wykonawcy rozbudowy ulicy Grzybowskiej. Chodzi o odcinek o długości około półtora kilometra. Od Alei Jana Pawła drugiego do ulicy Siedmiogrodzkiej w rejonie skrzyżowania z ulicą Karolkową. Wyłoniony podmiot będzie miał dwadzieścia jeden miesięcy na realizację zadania od momentu podpisania umowy. Oferty można składać do dziesiątego września. Przebudowana Grzybowska posiadała będzie nowe chodniki po obu stronach ulicy. Pojawią się wydzielone drogi rowerowe dla miłośników jednośladów lub wyznaczone na jezdni pasy. Od ulicy Towarowej do Alei Jana Pawła ulica Grzybowska będzie miała dwie jezdnie rozdzielone wyspą, a na każdej mieścił się będzie jeden pas ruchu.
W rejonie skrzyżowań pojawią się dodatkowe pasy do skrętu. Ulica Grzybowska zyska dużo więcej zieleni i zdaniem pomysłodawców poprawiony zostanie również dojazd do obiektów znajdujących się wzdłuż ulicy. Jak czytamy na portalu urbanity kropka p l, ważnym zadaniem inwestycji jest również uporządkowanie parkowania. Pojawią się nowe przystanki komunikacji publicznej oraz Grzybowska się zazieleni. Projekt przebudowy zakłada powstanie dużej ilości miejskiej zieleni. Wzdłuż ulicy Grzybowskiej zostaną założone zieleńce, w których pojawią się nowe drzewa, krzewy, byliny i trawy. Łącznie ma być ponad sto drzew, głównie klonów polnych i kilkadziesiąt drzewokrzewów, świdośliwy drzewiastej. Wśród trzynastu tysięcy krzewów, które pojawią się wzdłuż drogi, znajdą się róże, porzeczki alpejskie i trzmieliny. Rozmieszczenie terenów zielonych nie wpłynie na przepustowość samej ulicy. W ramach inwestycji poprawi się dostęp do znajdujących się tam nieruchomości. Przebudowane zostaną również znajdujące się w drodze sieci wodociągowa, cieplna, urządzenia elektromagnetyczne, sygnalizacja świetlna i kanalizacja teletechniczna. Przejścia dla pieszych zostaną doświetlone nowoczesnym oświetleniem, co zwiększy widoczność pieszych. Przebudowa ulicy Grzybowskiej będzie wspólnie finansowana przez miasto stołeczne Warszawa i inwestorów prywatnych, czyli deweloperów, którzy realizują inwestycje przy ulicy Grzybowskiej. Jak widzimy, przebudowa ulicy Grzybowskiej już niedługo może się rozpocząć. Do początku września można składać oferty, a następnie zostanie wybrany wykonawca. Ulica Grzybowska zyska dużo nowocześniejszą formę i więcej zieleni dookoła. Zobaczymy, jak dokładnie będą przebiegać prace, ale najprawdopodobniej przebudowa całkowicie może zostać ukończona do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Jestem ciekawy, co wy sądzicie na temat modernizacji warszawskich ulic. Jesteście za tym, aby zyskiwały bardziej zielony charakter? Bardzo proszę o zostawienie opinii w komentarzu. Zachęcam również do obejrzenia materiału o zielonej przebudowie centrum Warszawy. Na teraz się żegnam, wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.